Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym materiale dotyczącym historii starożytnego Rzymu. Dzisiejszym tematem będą trzy wojny samnickie. Pierwszy wielki konflikt, któremu musiała sprostać Republika Rzymska. Na wstępie proszę o pozostawienie komentarza. Dzięki temu film dotrze do większej grupy odbiorców. A teraz, bez zbędnego przedłużania, zapraszam do wysłuchania materiału. W piątym i czwartym stuleciu ludy, które posługiwały się językiem oskijskim i zamieszkiwały południowe zbocza Apenin, rozpoczęły powolną migrację. Przyczyną naporu na ościenne terytoria był, jak często wówczas bywało, gwałtowny wzrost populacji. Po roku czterysta pięćdziesiątym plemiona sabelskie, nie natrafiając na zorganizowany opór, w szybkim tempie opanowały równinę kampańską. Zarówno miasta greckie, jak i nieliczni Etruskowie nie byli w stanie stawić im czoła. Wynikiem tego był upadek Kapui w czterysta dwudziestym trzecim roku oraz miasta Kume, nieopodal dzisiejszego Neapolu, w czterysta dwudziestym roku. Dalej podążyli na południe i dotarli na tereny Lukanii, krainy położonej między Zatoką Tarencką a Morzem Tyreńskim. Obecnie ten teren wchodzi w skład Bazylikaty i południowej Kampanii. Wyparli z niej tubylców oraz zepchnęli Greków do morza. Niedługo później dotarli na północ od przylądka Garganus, czym osiągnęli dostęp do Morza Adriatyckiego. Można powiedzieć, że do roku trzysta pięćdziesiątego większość południowej Italii znajdowała się pod panowaniem plemion sabelskich. Były jednak miasta, które nie dały się stłamsić górskiemu ludowi. Wydaje się, że Tarent, którego grube mury i ostre włócznie odstraszały prymitywne plemiona, przetrwał bez większego uszczerbku. Sabelowie nie byli ludem zorganizowanym. Przypominali bardziej hordy wojowników, które rozlewały się po ościennych terenach, grabiąc i przepędzając rdzennych mieszkańców. Na podbitych ziemiach zaczęli jednak z czasem osiadać i budować własne osiedla, lecz nigdy nie stworzyli jednego skonsolidowanego państwa. Poszczególne plemiona, ze względu na dzielące je odległości, z czasem zaczęły ulegać zróżnicowaniu, a nawet toczyć ze sobą wojny.
Nie wszystkie jednak plemiona sabelskie wyemigrowały na południe. Niektóre z nich pozostały w swoich rdzennych siedzibach, położonych na zboczach Apenin. Prowadziły rolniczo-pasterski styl życia. Nie tworzyły wielkich ośrodków miejskich, skupiając się w grupy zamieszkujące poszczególne doliny. Nazywali się Samnitami. W brytyjskiej literaturze, która często ze względu na czas jej wydania jest już nieaktualna, podaje się liczbę czterystu pięćdziesięciu tysięcy Samnitów zamieszkujących powyższe tereny. Początkowo mieszkańcy poszczególnych osad zwanych vicus łączyli się w tak zwane pagi, czyli najmniejsze związki terytorialne. Prawdopodobnie pagi wchodziły w skład związków podobnych do kantonów, takich jak Karaceni, Pentri, Hirpini i Caudini. Ich mieszkańcy byli zgromadzeni w Touto, które określa się mianem rodów samnickich. Rody z kolei tworzyły związek lub federację, na której zjazdach przywódcy wybierali naczelnego wodza, który przewodził w wyprawach wojennych. Nie wyróżniali się niczym szczególnym w porównaniu do otaczających ich ludów, a nawet można powiedzieć, byli zacofani w porównaniu do ich krewniaków, którzy osiedli w Kampanii i upodobnili się do zamieszkujących te tereny Greków i Etrusków. Zamieszkiwali wyżyny centralnej Italii, ograniczone rzekami Liris, Sangro i Ofanto. Obszar ten nazwano Samnium. Do pierwszych kontaktów między Rzymianami a Samnitami, co do których mamy pewność, doszło w połowie czwartego wieku. W trzysta pięćdziesiątym czwartym roku został zawarty traktat dotyczący środkowej doliny rzeki Liris, która odtąd miała być podzielona na strefy wpływu obu stron lub po prostu stanowić najzwyklejszą granicę. Uważa się, że do podpisania powyższego traktatu, a tym samym do zbliżenia politycznego obu ludów, doprowadziła obawa przed zagrożeniem ze strony Galów. Wydaje się, że jest to stanowisko poprawne, dlatego że kilka lat po najeździe galijskim w trzysta czterdziestym trzecim roku więzi przyjaźni zostały zerwane. Uzbrojone bandy Samnitów od wielu lat napadały na leżącą na południu Kampanię. Były to wyprawy głównie w celach łupieżczych, które nie wywoływały większego echa w południowej Italii. Jednak gdy Samnici zaczęli napadać na ziemię Kapuańczyków, mieszkańców jednego z najbogatszych miast Kampanii, ci zwrócili się o pomoc do Rzymu.
Nie wiemy, jak wyglądała umowa wystosowana do Senatu. Być może, idąc za głosem Liwiusza, była to pewna propozycja podporządkowania miasta republice za cenę ochrony, którą legiony miały zapewnić Kapuańczykom. Lub na tym etapie była to tylko oferta sojuszu na równych zasadach. Tajemnicza propozycja została przyjęta. Poskutkowało to wybuchem pierwszej wojny samnickiej w trzysta czterdziestym trzecim roku oraz rozszerzeniem rzymskiej strefy wpływów na część Kampanii. Rzymskie oddziały pomaszerowały w głąb Kampanii, pomagając Kapuańczykom wyprzeć Samnitów z powrotem poza pierwotne granice. Rozpoczęła się krwawa kampania. Opis pierwszej wojny sporządzony przez Liwiusza jest bardzo mało wiarygodny. Wspomina on o trzech bitwach, które stoczyło wojsko Republiki. Jednak są one zaskakująco zbliżone do bitew, które Rzymianie stoczyli wiele lat później. Dlatego niektórzy, głównie brytyjscy badacze, posuwali się nawet do stwierdzenia, że pierwsza wojna nigdy nie miała miejsca. Lecz ten pogląd został już dawno obalony. Pewne jest natomiast to, że nie była to łatwa kampania, bo już rok później, w trzysta czterdziestym drugim roku, rzymskie legiony podniosły bunt, wzywając wodzów do powrotu do kraju. Samnici, toczący wojnę zarówno z Rzymem, jak i Tarentem, zgodzili się na podpisanie traktatu pokojowego w trzysta czterdziestym pierwszym roku. W rezultacie rzymskiego niepowodzenia wybuchła wojna latyńska, która będzie przedmiotem kolejnego materiału i dlatego nie będę jej tutaj omawiać. W czasie krótkiego pokoju, jaki dzielił pierwszą i drugą wojnę samnicką, Republika znacząco umocniła swoją pozycję w regionie. Mając na uwadze Kapuę, jedno z najbogatszych miast w środkowo-południowej Italii, założyli na północ od miasta kolonię w Cales w trzysta trzydziestym czwartym roku. Była to metoda wykorzystywana z sukcesami przez Rzymian w ciągu ostatnich wieków. Do dnia dzisiejszego zachowały się ruiny kolonii, która w momencie założenia miała liczyć około dwa i pół tysiąca obywateli. Sześć lat później, w trzysta dwudziestym ósmym roku, Rzymianie wyparli Wolsków z doliny Liris i założyli tam kolejną kolonię w Fregelle. Już rok później, bo w trzysta dwudziestym siódmym roku, Samnici, widząc wzrastające zagrożenie ze strony Republiki, ponownie przekroczyli granice Kampanii, lecz tym razem pomaszerowali prosto ku miastu Neapolis, które znajdowało się w kryzysie. Osadzili w nim własną załogę, lecz zostali z niego szybko wyparci, gdy tylko z pomocą nadeszły rzymskie oddziały posiłkowe. Był to moment przełomowy i obie strony zaczęły szykować się do nowej, nieuniknionej wojny.
W trzysta dwudziestym szóstym roku wybuchła druga wojna samnicka, która trwała z przerwami dwadzieścia dwa lata, aż do roku trzysta czwartego. Pierwszy rok konfliktu upłynął bez znaczących wydarzeń. Samnici nie byli w stanie sforsować doliny Liris, a Rzymianie nie zamierzali wyprawiać się nigdzie dalej na wschód i narażać się na forsowanie nieznanych górskich szlaków. Jednak w obliczu pata, jaki zapanował, Republika zdecydowała się zaryzykować. Rzymskie legiony pomaszerowały na wschód, unikając terenów zamieszkałych przez Samnitów i przechodząc obok nieistniejącego już jeziora Lacus Fucinus, dotarły nad Adriatyk. Rzymianie natrafili podczas wędrówki na nowe plemiona. Z Marsami i Pelignami zawarli traktaty, natomiast Westynom traktat narzucili siłą. Dokonali tym samym częściowego okrążenia Samnium, czyli terenów zamieszkałych przez Samnitów. Po czterech latach, w trzysta dwudziestym pierwszym roku, wojsko rzymskie wraz z sojusznikami w sile dwudziestu tysięcy żołnierzy wyruszyło z Kapui, by we frontalnym ataku rozbić siły samnickie w samym sercu ich kraju i zakończyć przeciągającą się wojnę. Wyprawa zakończyła się jednak kompletną klęską, ponieważ rzymskie oddziały zostały uwięzione w wąwozie kałdyńskim i z powodu braku zaopatrzenia zmuszone do kapitulacji. Rzymianie musieli pozostawić broń i w samych tylko tunikach przejść pod jarzmem, czyli pod bramą utworzoną z trzech włóczni, która wymuszała pochylenie się, by pod nią przejść. W tamtym czasie było to największe upokorzenie, które mogło spotkać żołnierza. Dodatkowo sześciuset ekwitów pozostało w niewoli jako zakładnicy. W ten sposób Senat został zmuszony do zawarcia traktatu pokojowego zwanego Pax Caudina. Zwróćmy jednak uwagę, że była to głównie klęska w wymiarze politycznym, dlatego że pula rekrutów i żołnierzy nie została umniejszona. Pięć kolejnych lat Republika przeznaczyła na przygotowywania do wojny, która w mniemaniu Senatu była nie tyle co pewna, ale wręcz potrzebna, by zmazać piętno zadane im przez Samnitów i by ukrócić ich ciągłe najazdy na tereny Kampanii. W trzysta szesnastym roku Rzymianie wraz ze sprzymierzeńcami wystawili potężną czterdziestotysięczną armię. Jednak kampania rozpoczęła się zdecydowanie nie po ich myśli. Rzymskie siły zostały podzielone na trzy osobne armie. Pierwsza pomaszerowała do Apulii, dokonując dalszego okrążenia Samnitów. Druga pozostała w Kampanii, a trzecia w Dolinie Liris.
Jednak zanim Rzymianie przystąpili do działań zbrojnych, Samnici dokonali wyprzedzającego uderzenia i zniweczyli rzymskie plany na nadchodzącą wojnę. Odrzucili wojska stacjonujące w Kampanii i przecięli szlaki zaopatrzeniowe prowadzące do Apulii. Potem starli się z częścią sił rzymskich w bitwie pod Lautule, nieopodal Terraciny, gdzie legiony poniosły dotkliwą klęskę. W wyniku porażki wierna dotychczas Kapua przeszła na stronę Samnitów, których wojska zbliżyły się na trzydzieści kilometrów do Rzymu, zadając kolejną klęskę wojskom cofającym się z Doliny Liris. Widząc zbliżający się upadek republiki, miasta greckie zaczęły wysyłać apele o pomoc, w tym także jedno ze silniejszych miast na południu, jakim był Tarent. Pamiętajmy, że republika była głównym gwarantem bezpieczeństwa dla miast greckich, które postrzegały ją za jedyną siłę zdolną powstrzymać półdzikie górskie plemiona. Samnici w obawie przed potencjalną ekspedycją greckich kontyngentów, zwłaszcza oddziałów Tarentu, postanowiły wstrzymać wojska i zabezpieczyć swoje południowe granice. Był to, jak się okazało, wielki błąd, bo już w trzysta czternastym roku Republika, wykorzystując swoje wszelkie rezerwy, pokonała Samnitów pod Terraciną, co spowodowało, że Kapua ponownie wróciła pod skrzydła Republiki. Po kolejnych dwóch latach szala zwycięstwa zaczęła coraz bardziej przechylać się na korzyść Rzymian, którzy powrócili do stanu posiadania sprzed pierwszej wojny. Założyli również trzy nowe kolonie w Interamna, Saticula i Suessa Aurunca, a także zmusili do kapitulacji samnicką załogę twierdzy Luceria w północnej Apulii. Samnici zostali okrążeni z trzech stron, od zachodu, wschodu i północy. Jednak mimo swojej beznadziejnej sytuacji nie zamierzali się poddać. W trzysta jedenastym roku wybuchły zainspirowane przez Samnitów powstania Etrusków, Herników, Marsów i Pelignów, których zduszenie trwało aż do trzysta czwartego roku i gdy rzymskie miecze skierowały się w stronę Samnium, to Samnici poprosili o pokój. Republika skłoniła się do ich prośby i obie strony mogły zaczerpnąć tchu. Przez kolejne sześć lat Rzym umacniał się na zajętych terenach. Zakładał liczne kolonie, jak na przykład w Alba Fucens i Carseoli. Podporządkował sobie znaczną część Etrurii oraz zawarł liczne traktaty z plemionami, takimi jak Umbrowie, Westyni czy Frentani.
Do trzeciej wojny samnickiej przystąpił jako niekwestionowany hegemon. Pretekst do wznowienia działań wojennych sam wpadł w ręce Senatu, bowiem Lukanowie, lud zamieszkujący południową Italię, zwrócił się o pomoc w walce z Samnitami. Rzymianie, zdając sobie sprawę, że w ten sposób mogą całkowicie okrążyć swoich wrogów, zgodzili się na proponowaną ofertę. W dwieście dziewięćdziesiątym ósmym roku wybuchła trzecia wojna samnicka, która rozpoczęła się wypędzeniem Samnitów z Lukanii i wkroczeniem legionów na terytorium Samnium. Bardzo niewiele brakowało, by ten konflikt zakończył się jednak tak samo jak pierwszy epizod drugiej wojny samnickiej. Dlatego, że Samnici w dwieście dziewięćdziesiątym szóstym roku wyruszyli na północ i w szybkim pochodzie przez Sabinię i Umbrię dotarli do kraju Senonów, gdzie nawiązali kontakty z miastami etruskimi. Rok później, w dwieście dziewięćdziesiątym piątym roku, ta dziwna koalicja zadała klęskę rzymskiej armii pod Camerinum. Rzymianie zdołali otrząsnąć się z klęski i wystawić ponownie armię liczącą czterdzieści tysięcy żołnierzy, która pomaszerowała pod dowództwem Fabiusza Rullianusa i Decjusza Musa w kierunku Umbrii. To wydarzenie dobitnie pokazuje, dlaczego Rzymianie w tej, ale również wielu innych wojnach byli w stanie ostatecznie pokonać nieprzyjaciół. Dysponowali ogromnym potencjałem ludzkim, dzięki któremu po utracie wielu tysięcy żołnierzy byli w stanie wystawić wielokrotnie większe armie. Przyczyniała się również do tego bezwzględna polityka względem sprzymierzonych miast lub całych plemion, które zmuszano do wystawiania oddziałów posiłkowych, często w takiej samej liczbie. Dwie wielkie armie spotkały się pod Sentinum, gdzie miały się ważyć losy Półwyspu Apenińskiego. Była to dotychczas największa bitwa, jaką przyszło stoczyć Rzymianom. Jednak wcale nie musiała się skończyć zwycięstwem legionów. Jeżeli wierzyć Liwiuszowi, to piechotę rzymską, która poszła w rozsypkę, miały uratować oddziały jazdy kampańskiej oraz kontratak poprowadzony przez Decjusza Musa ze skrzydła. Ile jest prawdy w tym podaniu, nie wiadomo. Jednak bitwa zakończyła się zdecydowanym zwycięstwem Republiki, po którym zbuntowane plemiona zawarły traktaty pokojowe i w dwieście dziewięćdziesiątym czwartym roku wszystkie rzymskie siły zostały skierowane w samo serce Samnium.
W czteroletniej kampanii Samnium zostało spustoszone i ogołocone, a wszelkie siły Samnitów pobite w dwieście dziewięćdziesiątym trzecim i dwieście dziewięćdziesiątym roku. W wyniku całkowitej klęski Samnici poprosili o pokój, który w dwieście dziewięćdziesiątym roku zakończył wieloletnie zmagania i utrwalił pozycję republiki jako najpotężniejszego państwa na Półwyspie Apenińskim. Samnici w wyniku podpisanego traktatu utracili część terytorium, lecz co ciekawe został im nadany status sprzymierzeńców. W celu odseparowania ich od niedawnych sojuszników założono kolejne kolonie latyńskie, a nawet nadano specjalny status półobywateli Sabinom, by wybić im z głowy jakiekolwiek postawy antyrepublikańskie. Natomiast innych sojuszników Samnitów, takich jak na przykład Senonów, spacyfikowano orężem. Możemy zadać sobie pytanie, czy pokonanie Samnitów było korzystne dla innych ludów zamieszkujących tereny przygraniczne. Weźmy na przykład Kampanię i miasto Kapua. Czasy samowoli Samnitów oznaczały coroczne najazdy licznych grup rozbójników, grabiących i palących to, co stało na ich drodze. Jedynym państwem, które mogło ukrócić te łupieżcze wyprawy, była Republika, która za cenę zwierzchnictwa była w stanie zapewnić mieszkańcom bezpieczeństwo. Z takich samych powodów inne ludy, jak chociażby Lukanowie, występowały z podobnymi propozycjami do Senatu. Rzym był bowiem jedynym państwem, które mogło zagwarantować im najbardziej deficytowy wówczas towar – bezpieczeństwo i względny spokój, za cenę podporządkowania na równych zasadach. Opis wojny zaprezentowany przez Liwiusza jest, jak mówiłem, niewiarygodny. Jednak opisy samnickiej armii, podparte badaniami archeologicznymi, wydają się być przynajmniej w części wiarygodne. Nie ułatwia nam tego zagadnienia fakt, że nie mamy żadnego zachowanego malowidła, które ukazywałoby nam samnickich wojowników, którym legioniści musieli stawić czoła. Co ciekawe, mimo tego, że nie dysponujemy żadnym przedstawieniem Samnitów zamieszkujących wyżyny, to mamy setki zachowanych malowideł, które przedstawiają nam wojowników samnickich zamieszkujących niziny. Ci z kolei z czasem upodobnili się do greckich hoplitów. Na malowidłach wojownicy wyposażeni są w okrągłe tarcze argiwskie lub zaokrąglone, przypominające skutum. Posługiwali się albo mieczami na wzór grecki, albo dłuższą italską wersją kopis.
Głowę nizinnego wojownika chronił hełm typu attyckiego, do którego można było przymocować skrzydełka lub pióra. Jego tors osłaniał solidny kirys, a także pas z brązu zakładany na brzuch poniżej kirysu. Pancerze przybierały postać potrójnego dysku, ale także występowały takie napierśniki, które odwzorowywały w sposób mniej lub bardziej udany męską muskulaturę. Armia samnicka, opisana przez Liwiusza, miała składać się z dwóch jednostek. Żołnierze pierwszej z nich mieli być wyposażeni w srebrne tarcze i białe tuniki, a ich towarzysze z drugiej jednostki w złote tarcze i wielokolorowe tuniki. Tarcze miały kształt trapezu, wąskie na dole i szerokie u góry, lekko zaokrąglone, dobrze chroniące klatkę piersiową. Taka tarcza, tyle że wotywna, została odnaleziona. Wojownicy mieli używać kolczug oraz hełmów z grzebieniem, a także pojedynczego nagolennika. Chociaż w grobowcach zawsze odkrywa się dwa nagolenniki, co ponownie rzuca nam cień na narrację Liwiusza. Tak więc wyglądał przebieg trzech wojen samnickich, które doprowadziły do supremacji republiki. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego materiału. Zachęcam do pozostawienia komentarza i do usłyszenia w kolejnym odcinku.